Cześć, witam w tym odcinku. Dzisiaj na podnośniku Opel Crossland. Trafił do Boskiego, Boski jest specjalistą od Opla.
No. <laughs>
Długie doświadczenie, między innymi też w serwisie. I powiedz, Boski, jaki to jest silnik?
1,2 PureTech.
I tutaj już kiedyś wspominałeś, że te silniki były problematyczne. Jak w ASO robiliście, to jakie były zalecenia tutaj co do rozrządu?
Znaczy na początku było, że rozrząd wymieniało się co 100 tysięcy.
Kompletne, tak?
Sam pasek.
Sam pasek co 100 tysięcy.
Później po 200 tysiącach pasek z rolkami ze wszystkim, a teraz się wymienia komplet co 60 tysięcy.
Mhm. Czyli ta tendencja poszła na dół.
Na dół, no.
Pewnie jakieś były i zatkane smoki, tak? I zrywające się paski.
No łuszczyły się paski, znaczy paski się nie zrywały, ale łuszczyły się, głównie zatykały smoka.
I może tutaj w tym przypadku też pokażemy, w jakim stanie jest pasek, bo tutaj samochód trafił do nas na wymianę filtrów i oleju, zweryfikowanie paska i wyczyszczenie tutaj komory, bo tutaj widzicie, jakieś zwierzyna tutaj pochodziła sobie.
Zweryfikowanie paska też przy okazji.
To co, pokażemy, w jakim stanie jest pasek. Poświecisz może, albo ja włączę lampkę.
Czy nie wiem, czy tak będzie widać go. Dokładnie, czekaj, muszę go i tak wytrzeć troszkę, żeby było widać pęknięcia. O, coś widać.
O, i tutaj widać, chyba byś poświecił jeszcze od boku. O, widzicie? Pasek już ma tutaj, tak widzicie.
Dasz radę tu przybliżyć w tym miejscu, tak?
A przybliż, dam radę. I wyostrzymy. O. Widzicie? Pasek ma już pęknięcia. I tutaj po naszej weryfikacji stwierdzamy, że pasek jest do wymiany na już.
Tak.
Tutaj właściciel przyjechał na serwis olejowy i tutaj serwis olejowy z płukanką jak najbardziej robimy i umawiamy klienta na wymianę rozrządu.
Tak.
Tutaj w serwisie jak Boski robiliście? Też robiliście płukanki przed wymianą?
Znaczy tak, przed wymianą płukanka, wymiana oleju, zlanie oleju, wymiana rozrządu. Chwilę pochodził na nowym, świeżym oleju, no i później jeszcze raz spuszczaliśmy nowy olej i zalewaliśmy dopiero tam właściwym olejem już na końcu.
Bo to było w celu usunięcia,
Wypłukania tego syfu z układu, z paska.
czyli paska, wypłukanie tak jakby z układu.
Tak.
I tutaj procedura wymiany rozrządu jak? Miska jest demontaż.
Miska demontowana, tutaj góra, wtryski, pompa wtryskowa, tu jest taki dekielek od rozrządu. No i pasek wychodzi do góry z całym kompletem, z rolkami ze wszystkim.
Miska czyścimy.
Miska zazwyczaj była wymiana.
Wymiana, tak? Bo to jest plastikowa czy nie?
Tak, bo się stalowa jest.
A stalowa.
I się wyginała przy tym.
To
Tu jest taki dekiel, nie wiem, czy będzie go widać. Nie widać go. Tam jest taki na dole dekielek plastikowy, no i przy okazji.
Mhm. Tak, tutaj rolka od sprzętu jak poświeć też do wymiany i pasek od sprzętu przy okazji, bo...
No, pasek pompy wody i pompa wody pewnie też będzie przy okazji do wymiany.
O, widzicie rolka jaka jest? Pokażmy Wam może jeszcze faktycznie, jaki jest przebieg. Zapalić boski zapłon, to wejdziemy tam i... Tutaj olej był kiedy ostatni raz wymieniany?
20 tysięcy temu.
Czyli też przeciągnięta wymiana.
Czyli jak sobie liczymy, to pan wymienił, to trzeci raz teraz wymienia olej.
3 razy. Tak, czyli zdecydowanie...
O, brzydki strasznie olej leciał ten taki brązowy, już mułowaty.
Okej, czyli już z kawałkami paska. Boski tutaj włączy... A wysłałeś, tak?
Jest. Nie trzeba włączać zapłonu.
Dobra, to podejdziemy. No i widzicie, jaki jest przebieg?
62 968, czyli tak jak tutaj Boski mówi, w serwisie teraz w ostatnim czasie zalecali, 60 tysięcy faktycznie jest pasek do wymiany.
Tak.
Zresztą kompletny, bo my tutaj będziemy...
Ja rekord chyba mam, miał 26 tysięcy. Było taki przypadek, że 26 tysięcy był smok zatkany.
I już był zatkany.
Tak, to były początki były tak naprawdę tego.
No ale powiedz mi, nie było jakichś akcji serwisowych, nie wiesz? Na te paski?
Coś było, sądzili się tam, wiesz, bo to wszędzie, to jest w Peugeotie, w Citroenie, wszędzie jest ten silnik.
Tak.
Więc jakieś były tam zbiorcze pozwy, ale no co, z dużym koncernem ciężko coś wydziałać.
Tak, dlatego tutaj my tak czy inaczej zrobiliśmy płukankę, wymieniliśmy olej, po to, że jak przyjdzie na wymianę nowego paska, nowego kompletnego rozrządu, tak żeby już ten układ olejowy był z pierwszego Tak, jeszcze raz zrobimy płukankę, tak, przed wymianą, natomiast już ten olej nam teraz trochę poczyści tych syfów.
No jeszcze raz płukankę bym zrobił przede wszystkim przed wymianą.
Zrobimy płukankę, spuścimy olej przy rozrządzie i jeszcze raz zalejemy nowym olejem po rozrządzie.
Po rozrządzie trzeba będzie, może niech zrobi 2000 km, klient wtedy jeszcze raz będzie można zmienić olej od razu.
Tak, dokładnie zweryfikujemy stan oleju, jego jakość, chodzi pod względem czystości.
Żeby wypłukać.
Jeżeli już nie będzie tych opiłków, znaczy tych opiłków, tego paska wióry, tak, w oleju, będzie można już wtedy przejść do normalnego interwału, tak jak tutaj rozmawialiśmy z właścicielem, co 10 tysięcy.
Wióry takie. Tysięcy max, tak.
Odpowiedni olej. Coś jeszcze miałem powiedzieć? Ja mi wyleciało z głowy.
Ja jak ktoś miał zdjęcie takiego zatkanego smoka, to mogę kiedyś pokazać.
A właśnie, już wiem, dobrze mi powiedzieć w tym zatkanym smoku. Więc tutaj tak, tutaj do wymiany olej, do wymiany rozrządu dochodzi kolejny czas pracy, czyli czyszczenie wszystkich elementów.
Elektrozawory też są tutaj do czyszczenia tak naprawdę. Jeden powinien być tu na dole.
Czyli tutaj wszystkie elementy, które pracują w oleju, muszą być wyczyszczone.
Na dole jest jeden, tak. Tak.
Bezwzględnie, tak żeby nie zatkało nam się, by ciśnienie oleju było odpowiednie, żeby ten rozrząd odpowiednio pracował w odpowiednich warunkach.
Dokładnie.
Także na pewno będzie odcinek, jak będziemy rozbierać, demontować ten rozrząd, bo tutaj właściciel powiedział, że jeżeli pasek będzie wymagał, a widzieliście tutaj, że wymaga wymiany.
Wymaga zmiany.
Nagramy film, pokażę Wam, jak wyglądają te części pozatykane, jak wygląda pasek i jak wygląda cała procedura tutaj wymiany. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam. Cześć.